Hej, witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku pokażę wam 5 zł, tam 5 skinów do 10 groszy na samym początku. Taki jeden, no pierwszy skin, taki jeden z tańszych. A więc Desert Eagle, panowanie spustu w lekkim zużyciu. Tak, no to tutaj pokażę, że są tutaj takie naklejki, ale tak ogólnie to ja wziąłem, bo wam pokażę trochę innego, bez naklejek, tylko w samym tym malowaniu, w lekkim zużyciu. No i tutaj jego ceny wahają się no około 6 i 7 zł, co nie? Tutaj da się go kupić od 6 zł i 35 groszy w lekkim zużyciu. I też ogólnie widzowie, ja wam pokazuję najczęściej w lekkim zużyciu skiny, dlatego że chcę wam, wolę, no po prostu lepiej mieć skina, który będzie w dobrym stanie, niż jakiś zajebisty skin, który będzie cały zdrapany, co nie? A więc dobra, no i tak, no to tutaj ludzie go wystawiają za no tam prawie 7 zł i tam 6,5 prawie tam, no różne ceny. No tutaj już się zaczyna prawie 7,5 złotych. A więc dobra, przejdźmy sobie do CSGO. Widzowie, a oto skin tak się prezentuje w CSGO. Tak, no to jest w ogóle z kolekcji Ukąszenie Węża. Tak, no to tutaj główną jego kolorystyką to jest taki ala czarny, taki czarno-szarawy z takim różowym ala taki śledź, co nie? To też te takie niebieskie elementy tutaj, tutaj i tutaj. Jeszcze jakieś białe elementy. Tutaj można natrafić na nie. Z tej strony tak samo. A nie, tutaj po prostu tak wygląda to na białe, ale wiecie. No i tak, no to mniej więcej tak, no to jest tyle w tym skinie, a więc przejdźmy sobie do następnego skina. Dobra widzowie, następnym skinem jest AWP Robaczy Bóg w lekkim zużyciu.
A tak no tego ceny się zaczynają od około 9 zł. Tak no to ja wam pokażę skina za 9 zł i 55 groszy tutaj. A więc dobra, może przejdźmy sobie do CSGO. Dobra, widzowie, to jest nasza WP, Robaczy Bóg z kolekcji Romantyczności 2. Tak, no to tak może się prezentować. No jest tutaj bardzo dużo detali. No trochę przymuliło. No i tak, no to jest bardzo ładne, wam powiem. Widzowie. No tutaj główne co, no to tutaj są białe i takie ale złoto-żółte, no takie ale moro elementy. Tak, no to tutaj można zauważyć, że takie ala oko. O kurwa mać. Widzowie, dopiero teraz zauważyłem, że to jest czaszka. Ja pierdolę. No to tutaj mamy czaszkę. A tutaj jakieś korzenie. No z tej strony nie mamy czaszki, tylko same korzenie w ogóle. Więc to też jest detal, bo przeważnie z obydwu stron jest takie same. Ale nie tym razem. Bo znaczy tutaj jedynie co no do tej czaszki chyba nie ma i to tyle. <clears throat> Co nie? Ale to dlatego, że po prostu tutaj chyba te korzenie, że tam niby zasłaniają tą czaszkę. Nie wiem, jak to jest, co tam autor miał na myśli, ale tak no to jest bardzo fajny ten skin, no więc dobra, przejdźmy sobie do następnego. Dobra widzowie, to jest kolejny skin, jest to MP7, nowe, neonowe fałdy w letnim zużyciu, bez StatTraka. Bo znaczy tak, no to ogólnie dzisiaj dużo było skinów różnych, gdzie StatTrak był do 10 zł, ale po prostu chciałem wybrać jak najlepsze. No ale był trochę trudny wybór. Dobra, no i tak, no to tutaj ceny się zaczynają od 3, tam nie, od 9 zł i 94 zł około. Nie, zaczynają się od 8 zł i 63 zł. No i tak, no to tutaj ceny wahania są w chuj duże, więc możecie to kupić nawet za 3 zł i 91 groszy. Nawet dałoby się. O, tutaj za nawet 3 zł i 81 groszy. Ale dobra, przejdźmy sobie do CSGO.
No tak widzowie, no to jak możecie zauważyć, no to broń jest bardzo barwna. Jest tutaj dużo kolorów i jest tak, no to nawet wygląda jakby nie tym sposobem malowania, co się tak bierze spray na wodę albo inne tam. I robi się właśnie takie fałdy, co nie? Tak, no to broń jest naprawdę bardzo barwna. Więc raczej tym osobom, co lubią mieć kolorową broń, no to na pewno się spodoba. A więc dobra, to zrobiliśmy w ogóle. A, w ogóle jest z kolekcji Shadow Web. A więc dobra, przejdźmy do przedostatniego tam skina. Widzowie, a to przedostatni skin w dzisiejszym odcinku. Jest to UMP 45, rusztowanie w stanie prosto z fabryki. I to jest chyba, tak, no to jedyny skin w dzisiejszym odcinku, który jest prosto z fabryki. Jego ceny najwyższe to około 33 zł 93 grosze, a najniższe to złoty przecinek 09 grosza. Jego cena zaczyna się od 10 zł i 8 groszy, więc no tak na pograniczu. No, tak no to niektórzy wystawiają za 10 zł 95 groszy, a inni to jeszcze tam drożej, ale no da się kupić gdzieś za tyle. Tak, no to przejdźmy sobie do CSGO. Widzowie, a oto jest nasz skin w CSGO. Tam z kolekcji Spectrum, z kolekcji Spectrum. No tutaj dominuje, no to jest taki ala morski kolor. Tutaj widać, że takie ala jakby to, ale takie światełka LED, nie wiem. No takie światełka, no fajne detale. Tutaj widać też dużo różnych detali w magazynku. Tak, no to tutaj, no widać, widzowie, że to jest fajna broń. A więc dobra, przejdźmy sobie do ostatniego skina w dzisiejszym odcinku. Widzowie, a to jest ostatni skin w dzisiejszym odcinku, jest to SG553 w StatTraku, więc jednak zapomniałem i jednak ten skin będzie w StatTraku. Cybersiła nazywa się, tak, no to ma lekkie zużycie.
No, tutaj widać, że zdobył niezły spadek, bo tam 17 zł około kosztował, tam no prawie 18. Teraz kosztuje nawet po 4,94 zł 39 groszy, tam 4,35. Jego ceny zaczynają się od 6,5 zł. A więc dobra, przejdźmy sobie do tam CSGO. Widzowie, to jest nasza SG. Tak, no to w StatTraku, jak możecie tutaj zauważyć, z kolekcji Rewolucji, czyli tej z tej skrzynki nowej. No, możemy zauważyć, że no skin ten jest bardzo fajny. Tak, no co tutaj widzimy, ale takie Illuminatu, no coś tego typu. Tutaj takie ala wstawki, coś ala Cyberpunk, co nie? W końcu nazwa sama mówi za siebie. No tutaj są jakieś obdarcia, ale tak, no to jest w bardzo dobrym stanie, bo to chyba no to jest lekkie zużycie. Tutaj mamy bardzo dużo detali. Ale dobra, tak, no to no ten skin jest naprawdę bardzo ładny, wam powiem. Gdybym miał pieniądze na to, no to bym sobie kupił. Ale aktualnie to ja czekam, aż mi kapsuły. Ale tak, no to w sumie to ja wszystko wydałem na kapsuły, naklejki. Więc wiecie, widzowie, czekam, aż zderzają. Więc dobra. A to by było na tyle w tym odcinku, widzowie. Jeżeli wam się podoba ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę, a więc do zobaczenia i cześć!